Mając dzieci w wieku szkolnym, nie trudno teraz ominąć reformę, która nadchodzi wielkimi krokami. Co sądzisz właśnie o tych zmianach w szkolnictwie, w edukacji?
Myślę, że ta reforma wchodzi w życie zupełnie znaczy, rozmawiam z nauczycielami, rozmawiam z ludźmi, którzy pracują w szkole i wiem, że panuje totalny chaos. Ona właściwie, ta reforma wchodzi sama, samoistnie, bez odpowiedniego przygotowania, bez przeszkolenia, bez informacji. To jest po prostu totalne zamieszanie i brak zrozumienia etapów, jak ona powinna faktycznie wchodzić w życie, więc jestem mocno zaniepokojona. Jako rodzic akurat mam to szczęście, że moje dzieci chodzą do szkoły poza polskim systemem właściwie, więc nie jestem narażona na takie gwałtowne zmiany. No cóż, naprawdę trudno mi się odnieść do tego jako ekspert, bo ja pamiętam system rzeczywiście 8 lat podstawówki, potem tego czteroletniego liceum. Daliśmy wtedy radę, wszyscy jesteśmy wykształceni i z powodzeniem jakoś się realizujemy, więc mam nadzieję, że mimo wszystko po tych perturbacjach ten system jakoś zafunkcjonuje. Natomiast to, jak jest wprowadzany na kolanie i przepychany właściwie wbrew temu, czego chcą rodzice, to mi się bardzo nie podoba. Z drugiej strony też wiem, że te sondaże też pokazują, że no nie do końca ten system gimnazjalny może tak rodziców satysfakcjonował, więc mam nadzieję, że tak jak mówię, że ta reforma jakoś nie zepsuje tego, co jest, bo na razie dzieciaki osiągają rewelacyjne rezultaty we wszystkich testach PISA, na przykład międzynarodowych osiągnięć naukowych. Chciałabym, żeby tak się stało, ale też chciałabym, żeby to było lepiej konsultowane i lepiej przygotowane z środowiskiem nauczycielskim, a jak wiadomo nie jest tak.